Każda planeta naszej galaktyki posiada pokłady magicznej, potężnej energii zwanej fluksem. Tutaj, na Akilianie, mówimy na nią oddech. Fluks jest tak potężny, że musi podlegać kontroli. Wyjątek stanowią mecze futbolu, najwspanialszego sportu we wszechświecie. Niestety, piętnaście lat temu planeta Akilian padła ofiarą tajemniczego wybuchu, który zabrał nam oddech i pogrzebał szansę na zwycięstwo w Pucharze Galaktyki. piętnaście lat bez drużyny z prawdziwego zdarzenia. Nic, tylko lód i śnieg. Ale nadzieja powraca. Młodzi, nowi zawodnicy chcą przywrócić Akilianowi oddech. Mają szansę odmienić nasz los. Galaktik Football.
W poprzednim odcinku Galaktik Football.
Nie powiem tego przy wszystkich, ale obawiam się, że bez Rocketa nie mamy wielkich szans.
Daj z siebie wszystko, Yuki.
Zawsze to robię, D'Jok.
Wszystko w porządku, Yuki?
Jestem za słaba do tej drużyny.
Przepraszam cię, May, ale nie mam czasu.
Nie masz czasu dla nas?
Jestem teraz kapitanem. Doszły mi nowe obowiązki.
Ach tak, rozumiem. Do widzenia.
Podjęliście już decyzję w sprawie Rocketa?
Nie, jeszcze nie. Dobrze wiesz, że nie wolno mi z tobą o tym rozmawiać.
Wkrótce cię tu nie będzie!
Mecz wygrał Rocket!
Rocket w ogóle cię nie obchodzi. Zbyt pochłonięty jesteś sobą.
Gdyby Rocket nie zwiał, nadal byłby kapitanem. Zgoda. Umówię cię na spotkanie z Ligą i postaram się go obronić.
Wątpliwości.
Warren, pomóż mi! Warren! Warren! O! Nie jest dobrze. Micro Ice, czy znowu mówiłem coś przez sen?
Przestałeś powtarzać, że jesteś najlepszy, za to zaczynasz kwilić. No co? To prawda!
Co za miły dzień.
Nie podoba mi się to, Corso. Nie lubię spotykać się z tobą i udzielać ci takich informacji.
Sonny chce wiedzieć wszystko, co ty wiesz. Nie ufasz mu? To ojciec D'Joka.
Ale po co? Wytłumacz mi to.
Dobrze, już dobrze. Postaram się.
Technoid. Życie jest proste.
Technoid jest oficjalnym sponsorem meczu gwiazd na stadionie Genesis. Naszym celem jest troska o pokój w galaktyce. Z Technoidem życie jest proste.
Mecz gwiazd. Stadion Genesis. Oglądaj w akcji najlepszych piłkarzy wszechczasów. Warren, Kernor, Lunzarea, Zinet, Lur, Stevens i D'Jock, którzy zmierzą się z niezrównaną drużyną stworzoną przez Technoid. Oto Technodroidy serii V trzy. Relacje sponsorowane przez Technoid oglądajcie na kanale Arcadia Sports. Oto Kali i Nork.
E, wreszcie koniec reklam.
Witajcie, fani futbolu! Jak zapewne wiecie, Rocket z drużyny Snow Kids jest nadal zawieszony w prawach zawodnika przez władze Ligi Galactik Football. W meczu gwiazd jego miejsce zajmie kolega z drużyny D-Jock. Z nieoficjalnych źródeł wiadomo, że decyzja w sprawie dalszych losów Rocketa zostanie podjęta niebawem. Kali, oddaję ci głos.
Dzisiaj porozmawiamy z Archem, trenerem drużyny Gwiazd, o odczuciach związanych z tym wielkim meczem. Arch?
Przede wszystkim czuję się niezwykle zaszczycony i zobowiązany, mając do dyspozycji tak wspaniale wyszkolonych zawodników.
A co powiesz o stracie Rocketa i powołaniu D'Joka?
Jestem przekonany, że władze ligi podejmą słuszną decyzję w sprawie Rocketa. D'Jock będzie jego godnym zastępcą na pozycji kapitana. Jest równie wszechstronnym i zdyscyplinowanym zawodnikiem.
Dzięki za wsparcie, wujku Arch.
My również mamy nadzieję, że wkrótce wygasną kontrowersje wokół postępku Rocketa.
Słyszałaś, May? Jestem wszechstronnym i zdyscyplinowanym zawodnikiem, tak powiedział Arch.
Przypominam naszym widzom, że najbliższy mecz turnieju o Puchar Galactik Football odbędzie się już niedługo.
Ta wiadomość była skierowana do Rocketa. Powiedział równie zdyscyplinowanym i wszechstronnym.
Wszyscy jesteśmy ciekawi, jak poradzą sobie aktualni mistrzowie. A teraz
Tak myślisz?
Arch bardzo chce, żeby Rocket powrócił do drużyny, tak jak my wszyscy i ty też.
przerwa na reklamy.
Masz rację, May. Mam za dużo spraw na głowie. Ta presja mnie przygniata.
Wiem, jak bardzo ten mecz jest ważny dla ciebie, ale nie zapominaj, że grasz w nim dlatego, że Rocket zaryzykował swoją karierę, by ratować życie T. Grasz dla niego i drużyny. Mm.
May, dzięki. Jesteś cudowna.
Właśnie po to mnie masz.
Krążą pogłoski, że Rocket na dobre opuścił zespół Snow Kids. Czy to prawda, Arch?
W żadnym razie, Coli. Rocket jest profesjonalistą. Po prostu czeka na decyzję w swojej sprawie.
Cóż, Arch, w imieniu swoim i wszystkich kibiców Snow Kids życzę wam pomyślnego rozwiązania problemów drużyny oraz zwycięstwa w meczu gwiazd. Twoja kolej, Nork.
Przyjrzyjmy się teraz nowym zawodnikom zespołu Gwiazd. Jednym z nich jest Lur, nieobliczalny napastnik z planety Ksenon. Ksenonsi będą bez wątpienia drużyną, na którą warto zwrócić szczególną uwagę podczas zbliżających się meczów Pucharu Galaktik Football.
Ten Lur trochę mnie przeraża, a wy co o nim myślicie?
Tran, dlaczego Arch powiedział, że Rocket nie odszedł?
Chyba starał się ochronić drużynę. Rocket już kiedyś znikał, ale zawsze wracał.
Micro Ice!
O, cześć!
Mam wrażenie, że ostatnio mnie unikasz.
Serio?
Powiedz, o co chodzi.
Trochę martwię się tym, że cię lubię, więc chyba wolę spędzać czas sam. Rozumiesz, co mówię?
Nie. Lubisz mnie, więc wolisz siedzieć sam?
Coś takiego.
<laughs> O, jesteś taki zabawny, Micro Ice. Słodziutki.
Naprawdę?
Co słychać, gołąbki?
W porządku, Mark.
Ej, idziecie na spotkanie z oficjelami?
Pewnie, że tak. Musimy wesprzeć Rocketa.
Micro Ice?
Idźcie sami, dołączę do was.
Dobra, w porządku. Chodźmy, Yuki.
Sam widzisz, Micro Ice. Jesteście zbyt podobni. Mm, nie pasujecie do siebie.
Skoro jesteśmy podobni, to czemu ona jest szczęśliwa, a ja nie?
Pomimo przykrych okoliczności, miło mi cię widzieć, Tio.
Obiecuję wam, że odnajdę Rocketa i przyprowadzę z powrotem całego i zdrowego. Wiem, że mi się uda.
Wierzę ci, jesteś taka kochana. Ale to zadanie może być trudniejsze niż przypuszczamy.
On jest uparty jak ja. To na pewno. Ale myślę, że T się uda.
Siedziba władz Ligi jest niedaleko stąd. Oby Adim nam pomogła.
Przykro mi, ale tracicie tylko czas. Arch też był u mnie. Postępujemy wedle ściśle określonych procedur.
Rocket jest bardzo odpowiedzialnym zawodnikiem. Nigdy nie postąpiłby wbrew zasadom.
A jednak to zrobił.
Gdyby Rocket nie użył wtedy oddechu, nie byłoby mnie tutaj dzisiaj. W ten sposób ocalił mi życie.
Oczywiście wezmę pod uwagę to, co mówicie, ale ostateczna decyzja nie należy tylko do mnie.
Ale ja...
Dziękujemy za wysłuchanie. Do widzenia.
Widać, że to drużyna Archa.
Trudno powiedzieć, co taka naprawdę sobie myśli.
Rozchmurz się, Tia. Jesteśmy przecież drużyną. Snow Kidsi zawsze dadzą radę.
Nie mamy czasu na towarzyskie spotkanie. Zagracie zatem z holodrużyną Shadowsów. Chcę, żebyście skupili się na podaniach i pomogli Yuki i Markowi wejść do gry. Spodziewam się zobaczyć nowe zagrania, które trenowaliśmy. Tym razem skupcie się na grze defensywnej. Yuki, staraj się być bardziej widoczna. Trzymaj się blisko bramki. Będę cię obserwował.
Tak jest, trenerze.
Ech, a co będzie ze mną? Jeden bramkarz w meczu wystarczy.
Ahito, ty jeszcze przez jakiś czas musisz trenować sam, w nieco wolniejszym rytmie. Tak mówi Simbai.
Rozumiem.
Wszyscy pozostali do holotrenera. Clamp, gotowy?
Shadowsi nadciągają, Arch.
To chyba nie ta drużyna. Sinet ma zamknięte usta.
Bardzo dobrze, Mark. Gra zespołowa i celne podania. O to chodzi. Tak trzymać!
Się wie, trenerze.
Bardzo dobrze, Yuki.
Zabieram piłkę, dzięki.
Grają nadspodziewanie dobrze.
Są w dobrej kondycji psychicznej.
Clamp, niech Shadowsi zagrają agresywniej.
Ustawiłem holotrenera na poziomie ostatniego ich meczu. To jest najwyższe możliwe tempo.
Znakomity strzał, Tia!
Jej! Fantastycznie, Tia!
Wracasz do formy.
Tak jak mówiłeś, D'Jok. Wystarczy skupić się na grze. Tego wymaga futbol.
Tak, czasami.
Dobra, Snow Kids, wracamy do gry. Pokażcie, co umiecie.
Zobaczymy, czy Yuki obroni strzał Sineda.
Grają coraz lepiej jako drużyna. Mark i Yuki też się odnajdują.
Nadal nie jestem pewien.
Ahito, masz może ochotę potrenować na poważnie?
Z przyjemnością.
Czy nie lepiej byłoby...
Simbaj, on tego potrzebuje.
Jak uważasz?
Yuki, niech teraz twój kuzyn pogra.
Jasne, Arch. Bramka jest twoja.
To są tylko hologramy. Nie przesadzaj, braciszku.
Nie będę.
Dobrze dziś broniłaś.
Dziękuję.
A, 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 a.
Wiem, co myślisz, Simbai, ale Ahito tego potrzebuje.
Boję się tylko, żeby nie przedobrzyć Arch.
Go, Snow, go!
Arch, powstrzymaj go. Ahito nie powinien używać oddechu. Nie jest gotowy.
Clamp, wypuść ich.
Robi się, Arch. Dobra robota, na dziś koniec.
Ahito, nic ci nie jest?
E, e, nie, nie, w porządku.
Nie wolno ci jeszcze używać oddechu, Ahito. Musisz się oszczędzać.
Nie mogłem się powstrzymać. Już zapomniałem, jak to jest. Czuję się lepiej. Dzięki.
Dlatego chciałam, żeby jeszcze zaczekał. Ciągle jest zbyt słaby, żeby sprostać emocjom związanym z meczem.
To było potrzebne jemu i całej drużynie. Ale rozumiem twoje argumenty. Na przyszłość będę ostrożniejszy. Na dzisiaj wystarczy. Spróbujcie trochę odpocząć. Szczególnie Ahito. I ty też, D'Jok. Przed tobą mecz gwiazd, pamiętaj.
Jasne, trenerze.
A może Arch ma dwóch bratanków, co?
Zawsze możemy zostawić cię na Akilianie.
Tęskniłbyś za mną. A kto inny by tak cię wkurzał?
Arch, nie eksploatuj Ahito. Simbai ma rację, nie jest gotowy.
Nie mamy Rocketa ani Ahito. Tak wygląda nasza drużyna. Mark i Yuki trenują. Przy odrobinie szczęścia może pokonamy zespół Wampas. Potem zobaczymy.
A, nie, nie!
Hej, Tran! Ahito, czy coś się stało? Coś cię boli?
Tran zgubił moją ulubioną grę.
Naprawdę mi przykro.
Myślałam, że coś się stało.
Tylko kilka razy w nią zagrałem. Co może być gorszego?
Ahito, mogę cię o coś zapytać?
Jasne, pytaj.
Czy nie jesteś zły, że zostałam pierwszym bramkarzem?
Trochę męczę się, gdy grasz, a ja siedzę obok Dame Simbai. Ale nieźle bronisz, kuzyneczko, więc czuję się lepiej. Wkrótce też będę gotowy do gry. To dobrze dla drużyny.
Zgadzam się. To będzie zdrowa rywalizacja.
Czy kogoś interesuje, że ja też tutaj jestem?
Prom na planetę Wampas odlatuje za pięć minut. Pasażerowie proszeni są niezwłocznie do odprawy.
Przejdźmy się trochę.
Mieliśmy pogadać tutaj.
Zmieniłem zdanie.
Prom na planetę Wampas odlatuje za dwie minuty.
Chcę, żebyś wiedział, że jesteśmy usatysfakcjonowani. Obecność Rocketa jest potrzebna. Musimy zachować go wewnątrz sfery tak długo, jak to tylko możliwe, rozumiesz?
Harris, nic nie mogę ci obiecać. Rocket jest jak każdy inny. Jeśli będzie wygrywał, zostanie w grze. Jeśli nie, to...
Rocket musi zostać w grze, Sinet. Dlatego nie możesz z nim zagrać, czy to jasne? Ty musisz dbać tutaj o porządek. Jak to mówią, z Technoidem życie jest proste. Do zobaczenia wkrótce.
Co znaczy technoid? Technoid to bezpieczeństwo.
O!
Jesteśmy z wami! Technoid to rodzina. Technoid to spokój myśli.
Mamo, tato, hej!
Technoid to ty. Z Technoidem życie jest proste.
Coś mnie ominęło, synu?
Graliśmy z Shadowsami. Mecz towarzyski. Zakończył się remisem. Poza tym jak zwykle same treningi.
Podobno macie nowych zawodników.
Tak, Yuki i Marka z Akilian.
Odwiedziłeś ostatnio Akilian, prawda? Jak tam było?
A skąd wiesz? Skąd wiesz, że polecieliśmy na Akilian?
Po prostu to wiem.
Sonny, czy ty mnie szpiegujesz?
<laughs> Oczywiście, że nie. Czy ojciec nie może interesować się losami syna?
Przepraszam, chyba przesadziłem.
Będę oglądał cię w meczu gwiazd. Hej, co jest?
Nic. Tylko dziwnie się czuję, myśląc o tym meczu. Rocket miał w nim wystąpić, ale został zawieszony. Wkurzył się i zniknął. Nikt nie wie, gdzie on jest.
I nikomu nic nie powiedział?
Nie. A co?
Nic, też jestem ciekaw.
Jesteś gotowy na prawdziwy mecz?
W następnym odcinku Galaktik Football.
No, Rocket, teraz jesteś kimś!
Musimy znaleźć Rocketa, on może zaprowadzić nas do Playlocka.
Ten flux znajduje się wszędzie. Jak to możliwe?
Tak jak ci mówiłem, Rocket ma bardzo duży potencjał, dlatego musimy trzymać go tak długo, jak to możliwe.
Myślę, że drużyna jest gotowa.
Są w znakomitej formie.
Wszyscy oprócz mnie.
Ty też będziesz.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Tomasz Marzecki. Dialogi Aleksandra Rojewska. Dźwięki montaż Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska. Udział wzięli Adam Bauman, Janusz Wituch, Jarosław Domin, Joanna Pach, Cynthia Kaszyńska i inni.